Witajcie. Dzisiaj powiem Wam w końcu coś więcej na temat Angela. Tak, tego słynnego Angela Thierry'ego Muglera, który zrobił tyle szumu. Ja pierwszy raz poczułam Angela, to doznałam czegoś niesamowitego. To było kilkanaście lat temu. I pierwszy raz wtedy poczułam w powietrzu coś fantastycznego. Odwagę, siłę, niezależność, moc i bardzo dużo luksusu. Pierwszy raz poczułam coś tak niesamowitego i ja nie mogłam już przestać po prostu myśleć o tym zapachu. Zwalił mnie z nóg. Siła rażenia jest ogromna. Jest po prostu ogromna. Nie sposób w ogóle przejść obok tego zapachu obojętnie. I to jest tak właśnie, że to jest ten typ aromatów, że albo się go kocha, albo się nienawidzi. Ja należę do zdecydowanych fanów Angela. Nie wiem właśnie jak Wy też, czy niekoniecznie, dajcie mi znać na koniec filmu. I teraz tak, jeżeli chodzi o cały ten fenomen Angela, ja wiem, że jest bardzo dużo zwolenników i tak samo dużo przeciwników. I w czym tkwi fenomen? W tym, że w ogóle Thierry Mugler, wypuszczając wtedy zapach tak mocno kontrowersyjny, posiadający w składzie tak dziwne rzeczy, sprawił, że rynek po prostu oszalał i już przestano wyśmiewać się z pralinek, z czekolady i udowodniono, że takie składniki nie muszą być czymś infantylnym i że nie muszą znajdować się tylko w słodyczach, tak? Tylko realnie można przenieść takie, taki skład do składu perfum, co było wtedy szokiem. No ale na szczęście zapach się przyjął, był wielkim, wielkim hitem. Jest cały czas hitem, bo on się w milionach egzemplarzy sprzedaje. Naprawdę, to jest coś niesamowitego. Jeżeli mówimy o tym, do kogo mógłby pasować ten zapach, to ten zapach pasuje zdecydowanie do osób silnych, niezależnych, pewnych siebie, bo słabe jednostki będą źle czuły się w tym zapachu. Ewentualnie, jeżeli my chcemy sobie dodać właśnie takiej odwagi, albo chcemy, żeby ludzie nas odbierali inni jak taką osobę odważną, pewną siebie, przebojową, no to ten zapach nam to umożliwi. Dosłownie jedno psiknięcie Angela, bo więcej nie wystarczy. Ja po prostu wiem, że rządzę. Ja wiem, że mogę iść podbijać świat, mogę robić co tylko chcę. Czuję się pewna siebie, czuję się właśnie niezależna. To jest zapach, który dodaje mi mocy. To małe cudo, to jest piętnaście mililitrów, to jest woda perfumowana i wierzcie mi, ona wystarczy na bardzo, bardzo długo. Dlaczego? Dlatego, że Angel jest bardzo trwałym zapachem, jest niesamowicie trwały. I on zostaje wszędzie, tak naprawdę i w pomieszczeniach, zostawia za sobą kosmiczny, długi, przepiękny ogon. Zostaje i w pomieszczeniach, i zostaje na ubraniach przez długi, długi czas. Ja pamiętam, że kiedyś e, psiknęłam dwa razy na szal i wrzuciłam do szafy, zapomniałam o nim całkiem. Po, jakiś, po jakimś miesiącu wyjęłam z powrotem i pachniał bardzo intensywnie. Cały czas zapach się utrzymywał, więc wow, możecie sobie wyobrazić, jak mocno trwały jest to aromat. Mało tego, uważam, że jest, są to jedne z najtrwalszych perfum dostępne na rynku.
Nie, genialna sprawa. Kiedyś, jeszcze przed reformulacją, bo niestety skład Angela został troszeczkę zmodyfikowany, zapach pozostał ten sam, natomiast siła jakby trwałości troszeczkę zmalała, także możecie sobie wyobrazić, jak kiedyś, te kilkanaście lat temu, jaki to był po prostu power niesamowity. piętnaście mililitrów występuje w takiej właśnie formie gwiazdy. Jeżeli chodzi o większe pojemności, to jest na przykład ta największa pojemność jest już taka bardziej wąska i podłużna, wygląda troszeczkę inaczej. Jeżeli na przykład macie problem z Angelem, macie takie, że no wiecie, nie do końca możecie się przekonać, nie, no, nie możecie się za bardzo właściwie do, przekonać do tego zapachu, to proponuję zacząć od wody toaletowej. Jest delikatniejsza, jest bardziej taka subtelna, też czuć akcent z tej wody perfumowanej, ale jest bardziej przyjazna. Więc jeżeli nie jesteście w stanie dać przejść przez nuty Angela w wody perfum-, wodzie perfumowanej, polecam zacząć od wody toaletowej. Angel ma w sobie coś takiego, co przyciąga, co sprawia, że zapach jest tak charakterystyczny, jest tak zapamiętywalny, że absolutnie nie sposób go pomylić w tłumie. Jak już raz poczujemy, to on na zawsze zapadnie w naszą pamięć. Nuty w Angelu są niestabilne. Z jednej strony pachną słodko, ciepło i trochę niewinnie, z drugiej strony są chłodne, trochę metaliczne i wręcz takie dystus-, dystansujące. Dlatego w zależności od tego, jak Wam się ułożą na skórze, taki dadzą efekt. Dlatego warto zawsze próbować i zobaczyć, czy się dogadacie, bo nie zawsze tak jest. Ja na przykład czasami, mimo że kocham Angela, to czasami mamy siebie dosyć, naprawdę. I to jest taka chyba niechęć wzajemna, która na szczęście bardzo szybko mija, ponieważ my po prostu chyba nie potrafimy wytrzymać bez siebie. Znaczy, no wiadomo, prędzej ja bez niego. Dlatego, że zawsze jest tak, kiedy bo w pewnym momencie ja go mam dosyć. Po prostu mam już dosyć i czuję się taka przemęczona, on mnie jakby trochę osacza, ale to bardzo szybko mija, dlatego że w pewnym momencie zaczynam tęsknić i to wszystko powraca. Miłość do tego zapachu po prostu albo w nas już istnieje i jest mocno taka już nas wypełniająca, tak czy inaczej, że będziemy wracać do tego zapachu, będziemy za nim tęsknić, albo będzie dla nas obojętny. Akurat z tą obojętnością tu bym nie przesadzała, bo to jest ten typ aromatu, który raczej obojętny nie pozostaje. Albo go kochamy, albo nienawidzimy. Tak, taki jest Angel. Dajcie mi znać, do jakiej grupy Wy się zaliczacie. Czy kochacie Angela, tak jak ja, czy może niekoniecznie i trochę Was drażni. Dajcie znać w komentarzach na dole. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.